Dobrze, dobrze, jestem już niedaleko.
Wracamy po wiadomościach Radia Z, które już za chwilę.
Warner Music poleca. Maciej Maleńczuk z zespołem Psycho Dancing. Nowy studyjny album Psycho Country. Płyta już w sklepach. Patroni medialni Rebel TV oraz Interia.pl. Poleca Radio Z.
Spełniamy dziecięce marzenia w Radiu Z. Wielkie emocje i prawdziwa gratka do wygrania miejsca w dziecięcej eskorcie McDonald's. Zrób zdjęcie swojej kibicującej rodziny i wyślij je na Radio Z.pl. Najlepsze i najzabawniejsze wygrywają. Codziennie rano po 9:00 w Radiu Z spełniamy dziecięce marzenia. Sponsorem konkursu jest McDonald's, organizator dziecięcej eskorty McDonald's na UEFA Euro 2012.
Już w najbliższy weekend rozpoczyna się siatkarskie święto. Polska reprezentacja kobiet rozegra turniej siatkówki World Grand Prix. Spotkajmy się w Łodzi w Atlas Arenie i kibicujmy naszym siatkarzom. Na sportowe emocje zapraszają Katowice, Łódź, Wrocław, Gdańsk, Bydgoszcz, Kraków. Miasta gospodarze Mistrzostw Świata 2014. Zaprasza Radio Z. Słoneczne wakacje w trzygwiazdkowym hotelu Meta w Szczyrku. Sprawdź ofertę na www.meta-hotel.pl.
Woził innych kierowców, dostarczał różne towary, sprawdzał się wszędzie, ale jeszcze nigdy nie pracował dla ciebie. Teraz to się zmieni. Mercedes-Benz Sprinter Economy z klimatyzacją może być twój już od 80 600.